Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Dzisiaj razem z projektem Młody Da Vinci Szkoła Robotów uczestniczymy w Małopolskiej Nocy Naukowców. To właśnie tutaj prowadzimy darmowe warsztaty dla dzieci i młodzieży, aby pokazać im, czym jest robotyka, żeby pokazać im, że są w stanie zbudować roboty i to jest naprawdę fajne. Jesteśmy na AGH-u, jesteśmy na UJ, jesteśmy tutaj przed gimnazjum numer 2, gdzie prowadzimy zajęcia. W tych wszystkich trzech miejscach prowadzimy warsztaty, pokazy i wykłady na temat robotyki. I to jest właśnie to, czym się zajmujemy i to, co chcemy pokazać innym ludziom, czyli że robotyka jest prosta, łatwa i co najważniejsze, bardzo, bardzo ciekawa.
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle.